Pokój i dobro. Kochani, chciałyśmy dzisiaj opowiedzieć Wam troszkę o nowej publikacji, która właśnie się ukazała pod tytułem Utkana z jasności. To nowa książka o świętej Klarze z Asyżu. Pierwsza jej część to tłumaczenie książki wybitnego historyka włoskiego Marco Bartoli, znawcy świętej Klary z Asyżu. Jego książka pod tytułem Świętość Klary z Asyżu, historyczna interpretacja źródeł, stawia różne ważne pytania dotyczące świętej Klary i jej świętości. Najpierw zwraca uwagę na to, że w czasach świętej Klary zostało kanonizowanych tylko kilka kobiet i wszystkie one pochodziły z rodów królewskich. Wyjątkiem jest Klara. Więc powstaje takie pytanie, jak to się stało, że córka nieznanego rycerza z małego miasteczka została ogłoszona świętą? Komu na tym zależało? Kto o to się starał? I z jakich powodów? Szuka odpowiedzi właśnie na takie pytania. Następnie też porusza inną kwestię bardzo ciekawą, ponieważ pokazuje, że różne środowiska w różny sposób przekazywały pamięć o świętej Klarze. Różne obrazy, różne style świętości im jakby przyświecały jako wzór i taki model i taki obraz świętej Klary pokazują. Jest więc tradycja właśnie sióstr ubogich. One na inne aspekty zwracają uwagę niż na przykład oficjalna tradycja przekazywana przez Kościół, przez dokumenty Kościoła. Jeszcze inna tradycja była przekazywana przez braci mniejszych. Także warto poczytać trochę o tym, zgłębić, spojrzeć może nieco inaczej, głębiej, też z innego punktu widzenia na źródła, które znamy o świętej Klarze, na jej świętość, na jej historię, która jest bardzo ciekawa.
Odeszła podpora zakonu, okręt naszej zakonności. Ach, jakże to bolesne! Ukończyła bieg ludzkiej pielgrzymki. Pani nasza Klara, przewodniczka, czcigodna matka i mistrzyni, uwolniona z więzów ciała przez druhnę, to znaczy wywołana przez śmierć, zleciała właśnie ku alkowie niebieskiego oblubieńca. Albowiem być może ze względu na nas, które zasługujemy na oskarżenie z powodu naszej niedoskonałości, spodobało się raczej Panu, by Klara jako chwalebna jaśniała samym niebiosom, niż jako miła siostrom nadal zasiadała w ziemskich siedzibach. Zaiste, naprawdę na to zasłużyła, jeśli rozważymy zasługi jej doskonałości.
Fragment, który usłyszeliśmy, pochodzi z zawiadomienia o śmierci świętej Klary. Jego treść wskazywałaby na to, że autorkami tego tekstu są siostry z klasztoru San Damiano. Jednakże na podstawie analizy stylu, treści i słów możemy być przekonani, że w tworzeniu tego dokumentu pomagał ktoś spoza tej wspólnoty. Najprawdopodobniej był to jakiś urzędnik z kurii rzymskiej albo pomocnik kardynała Reinalda, protektora zakonu. W czasie, gdy powstało zawiadomienie, czyli niedługo po śmierci Klary, w sierpniu 1253 roku, wspólnota San Damiano posiadała już swoją własną formę życia, a przez to nie należała już do grona klasztorów objętych reformą kardynała Hugolina, chociaż sama Klara i jej klasztor były dla tych wspólnot bardzo ważnym punktem odniesienia. Zatem kurii papieskiej zależało na poinformowaniu pozostałych wspólnot o śmierci Klary, która już wtedy cieszyła się opinią świętości. Nie wiemy jednak, czy ten okólnik został kiedykolwiek wysłany, gdyż do naszych czasów zachowała się tylko jedna jego kopia, zresztą odnaleziona bardzo późno, bo w pierwszej połowie XX wieku. Ponadto do naszych czasów tekst nie zachował się w całości. Przy lekturze łatwo zauważyć, że w pewnym momencie on się urywa. Mimo tych pewnych zagadkowych kwestii, zobaczycie, że jest to tekst bardzo interesujący, stawia Klarę w ciekawym świetle, a zwłaszcza pokazuje, jaki model świętości promowany był w środowiskach kościelnych średniowiecza.
W drugiej części naszej publikacji, gdzie zawarte są źródła klariańskie, możemy znaleźć taką ciekawostkę, jaką jest tłumaczenie legendy, której oryginał, rękopis, przechowywany jest w Polsce w bibliotece w Kórniku. Uważny czytelnik zauważy, że jest to w najogólniejszym zarysie streszczenie legendy oficjalnej Admirabilis Femina, ale właśnie, jak będziemy czytać uważnie, możemy sobie na przykład zadać pytanie, ile właściwie dni minęło od nawrócenia świętej Klary do momentu, kiedy dołączyła do niej święta Agnieszka. Możemy się zapytać, jak to się stało, że być może kopista nie był pewny imienia wuja, który chciał odbijać Klarę, która rozpoczęła swoje życie ewangeliczne. Dlatego zachęcam do lektury tej naszej nowej publikacji, żeby lepiej poznać życie świętej Klary i też żeby zobaczyć, jak różnorodny może być przekaz jej życia i też żeby ucieszyć się tym, że faktycznie postać świętej Klary była znana i ceniona przez wieki, nie tylko gdzieś w pobliżu San Damiano czy w pobliżu Asyżu, ale faktycznie w świecie chrześcijańskim. Zachęcam do lektury.
Słyszeliście kiedyś o Złotej Legendzie? Całkiem możliwe, że tak. A jeśli nie, to na pewno słyszał o niej człowiek żyjący w średniowieczu. Co to za legenda? Jej autorem jest błogosławiony Jakub z Varazze, średniowieczny dominikanin, arcybiskup Genui. Swoją Legenda Aurea, bo taki jest jej oryginalny tytuł, spisał w drugiej połowie XIII wieku. Zawarł w niej życiorysy wielu męczenników i świętych i przedstawił je według porządku kalendarza liturgicznego. Do naszych czasów zachowało się wiele bogato zdobionych rękopisów tej legendy. A co ona powie nam o świętej Klarze? Otóż tylko niewiele rękopisów zawiera fragment hagiograficzny jej poświęcony, a to dlatego, że nie znalazł się on w głównym zbiorze tej legendy pod datą jej śmierci, ale w dodatku sporządzonym w późniejszym czasie przez innego autora. Fragment o naszej świętej nie jest zbyt długi. Podkreśla jej święte życie już w czasie jej młodości, a także silne oddziaływanie, jakie wywierała na sobie współczesnych, zwłaszcza na kobietach. Szczególnie wyeksponowane zostało wydarzenie związane z napadem Saracenów na Asyż i klasztor sióstr. Hagiograf tutaj podkreśla gorącą modlitwę Klary i jej zawierzenie Chrystusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie. Ostatecznie, jak wiemy, napastnicy uciekają pod wpływem cudownej interwencji Bożej. Ciekawe jest też to, że ktoś, kto po raz pierwszy słyszy o Klarze, czytając ten właśnie tekst, zupełnie nie domyśli się jakichkolwiek powiązań Klary ze świętym Franciszkiem, ponieważ został on całkowicie w tym tekście pominięty. Musimy jednak pamiętać, że nie można nigdy rozdzielać historii tych obojga. Święte przyjaźnie przynoszą zawsze błogosławione owoce. Zachęcam do lektury fragmentu Złotej Legendy, a także do wielu innych ciekawych tekstów zawartych w książce Utkana z jasności.
Pokój i dobro. W naszej najnowszej książce o świętej Klarze, Utkana z jasności, znajdziecie między innymi tłumaczenie na język polski trzech łacińskich tekstów, tak zwanych legend mniejszych. Czymże one są? Otóż te legendy o świętej Klarze, których było bardzo dużo, powstawały w końcem XIII i w XIV wieku. Miały one służyć przede wszystkim do wykorzystania w liturgii godzin, jako czytania o naszej świętej.
Istniejąca wtedy legenda oficjalna o świętej Klarze była bardzo obszerna, więc wykorzystanie jej w modlitwie brewiarzowej było dosyć trudne. I to właśnie łączy te wszystkie liczne teksty. Ich zwięzłość, styl skrótowy, bazujący przede wszystkim na legendzie oficjalnej, ale niektóre korzystają również z innych dokumentów, jak na przykład bulla kanonizacyjna. Wszystkie te teksty miały służyć do używania w liturgii godzin na uroczystość świętej Klary, a w późniejszych wiekach na wspomnienie przeniesienia ciała świętej Klary. Czym są jednak te nasze trzy konkretne wybrane teksty? Akurat występują one razem, ponieważ zaczynają się wszystkie tak samo, parafrazą bądź cytatem z Księgi Mądrości. O jakże piękny jest czysty rodzaj z jasnością. To jakby podsumowuje świętość świętej Klary. To zawiera się w jej imieniu, jasna, jaśniejąca. Autorzy tych tekstów kładą bardzo mocny nacisk na pokazanie życia wewnętrznego świętej Klary. Nie tylko tego, jak widzieli ją ludzie z zewnątrz, jak postrzegały ją siostry, ale możemy znaleźć tam fragmenty mówiące o tym, że była rozmiłowana w tajemnicach życia Chrystusa. Przede wszystkim kontemplowała tajemnicę wcielenia, męki, śmierci Chrystusa. Była skupiona na Eucharystii, zatapiała się w kontemplacji, czyniła modlitwą całe swoje życie. Była wielką czcicielką krzyża, tym znakiem krzyża uzdrawiała. To są wszystkie wyznaczniki świętości życia Klary, która nie tylko w spotkaniu na modlitwie z Bogiem postępowała z cnoty w cnotę, ale to pokazywała przede wszystkim swoim życiem, w życiu siostrzanym. Zapraszamy więc do lektury tych trzech legend, z których możemy się dowiedzieć czegoś więcej o świętości Klary. Możemy się także dowiedzieć, jak postrzegali ją ludzie w bardzo niedalekim okresie czasu od jej śmierci, końcem XIII wieku, w XIV wieku. Jak zapisała się ona w historii Kościoła, jak zapisała się ona w pamięci autorów, w pamięci jej czcicieli. Serdecznie zapraszamy do lektury.
Oprócz tej części pierwszej historycznej, książka zawiera też tłumaczenia niepublikowanych do tej pory w języku polskim różnych źródeł klariańskich. Wśród nich znalazła się legenda, która pochodzi prawdopodobnie z końcówki XV wieku, a zachowała się w języku starowłoskim, w takim dialekcie weneckim. Jest to najprawdopodobniej pierwsza legenda, która została opracowana na podstawie kilku różnych źródeł, takich jak legendy łacińskie, bulle papieskie czy kronika 24 generałów. Nie wiemy, kto jest autorem tej legendy. Podejrzewa się, że brat mniejszy z Wenecji lub jakaś klaryska. Legenda dotyczy życia świętej Klary, ale również jej siostry świętej Agnieszki i jej mamy Ortolany. Jak wiemy, jakiś czas po rozpoczęciu przez Klarę życia zakonnego dołączyła do niej najpierw jej siostra Agnieszka, a po dłuższym już czasie jeszcze jedna młodsza siostra Beatrice, a także mama Ortolana. Także Klara jako opatka mogła być w pewien sposób duchowy mamą dla swojej rodzonej mamy.